Czy wiesz, że jeśli masz powyżej sześćdziesięciu lat, są trzy proste ćwiczenia, które możesz wykonywać codziennie, aby pozostać silnym i poruszać się bez bólu? Twoje ciało zaczyna wysyłać subtelne sygnały ostrzegawcze, gdy pewne mięśnie słabną. Sygnały, że twoja niezależność może być zagrożona. Może to być ukłucie, gdy wstajesz z ulubionego fotela, ból w ramionach przy sięganiu do wysokich półek lub wahanie na schodach. To nie są tylko normalne oznaki starzenia się. To wczesne ostrzeżenia, że twoja siła, równowaga i pewność siebie po cichu maleją. Oto dobra wiadomość. Możesz odwrócić ten spadek za pomocą zaledwie trzech ćwiczeń, które zajmują mniej niż dziesięć minut dziennie, wykonywanych w twoim salonie. Wzmacniają one mięśnie chroniące stawy, poprawiają równowagę i przywracają ruch bez bólu. Nie potrzebujesz siłowni ani specjalnego sprzętu, a nadają się one dla każdego poziomu sprawności. Badania pokazują, że dorośli po sześćdziesiątym roku życia tracą około trzy procent masy mięśniowej rocznie, co wpływa na mobilność, równowagę i pewność siebie. Słabe mięśnie wywierają dodatkowy nacisk na kolana, plecy i ramiona, czyniąc codzienne zadania trudniejszymi i bardziej ryzykownymi. W tym filmie poprowadzę Cię przez te ćwiczenia, w tym łatwe i zaawansowane warianty, aby każdy mógł bezpiecznie je wykonywać. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, naciśnij ten przycisk i włącz powiadomienia, aby nigdy nie przegapić wskazówki, jak lepiej się ruszać i żyć silniej. Ćwiczenie pierwsze. Wstawanie z siedzenia. Pierwsze ćwiczenie nazywa się wstawanie z siedzenia i jest to najważniejszy wzorzec ruchowy dla utrzymania Twojej niezależności. Pomyśl, ile razy dziennie musisz wstać. Z łóżka rano, z toalety, z krzesła przy stole, z siedzenia w samochodzie. Każdy z tych ruchów opiera się na tych samych grupach mięśniowych, czworogłowych udowych, pośladkowych i mięśniach brzucha. Gdy te mięśnie słabną, dzieje się coś niebezpiecznego. Zaczynasz używać rozpędu zamiast siły.
Kołyszesz się do przodu, rzucasz swoją wagą i szarpiesz się w górę. To wywiera ogromne obciążenie na kolana i dolną część pleców, tworząc dokładnie ten ból, którego próbujesz uniknąć. Ale gdy te mięśnie są silne, wstawanie staje się bezwysiłkowe, płynne i całkowicie bezbolesne.
Przełomowe badanie w Journal of Strength and Conditioning Research śledziło starszych dorosłych, którzy ćwiczyli wstawanie z siedzenia przez zaledwie osiem tygodni. Wyniki były niezwykłe. Uczestnicy wykazali trzydzieści procent poprawę siły dolnej części ciała, znaczne zmniejszenie bólu kolan i, co najważniejsze, zgłaszali, że czują się bardziej pewni siebie i niezależni w swoich codziennych aktywnościach. Oto jak prawidłowo wykonywać wstawanie z siedzenia. Znajdź stabilne krzesło, takie bez kółek, i usiądź bliżej przedniego brzegu ze stopami płasko na podłodze, mniej więcej na szerokość bioder. Twoje stopy powinny być ustawione nieco za kolanami. To jest kluczowe, ponieważ stawia cię to w optymalnej pozycji do zaangażowania mięśni nóg, a nie nadwyrężania pleców. Zanim zaczniesz, weź głęboki wdech nosem. Gdy przygotowujesz się do wstania, pochyl lekko klatkę piersiową do przodu, utrzymując plecy proste, niezaokrąglone. To pochylenie do przodu przesuwa twój środek ciężkości nad stopy, dokładnie tam, gdzie powinien być. Teraz, gdy wydychasz przez usta, naciśnij przez pięty i zaangażuj mięśnie nóg, aby się podnieść. Wyobraź sobie, że odpychasz podłogę od siebie, a nie ciągniesz się do góry górną częścią ciała. Na górze stań całkowicie prosto. Delikatnie napnij pośladki i przytrzymaj przez jedną sekundę. Następnie, gdy znowu wdychasz, powoli opuść się z powrotem z kontrolą. Nie po prostu opadaj na krzesło. Ta faza opuszczania, którą naukowcy zajmujący się ćwiczeniami nazywają fazą ekscentryczną, jest właściwie miejscem, gdzie następuje większość budowania siły. Kontrola jest tutaj wszystkim. Jeśli uznasz to za trudne, a wiele osób tak ma na początku, oto modyfikacja.
Umieść poduszkę lub złożony ręcznik na krześle, aby podnieść wysokość. Im wyżej zaczynasz, tym łatwiejszy staje się ruch. Możesz również użyć rąk na poręczach lub na udach dla lekkiej pomocy, ale staraj się robić coraz mniej tego, gdy stajesz się silniejszy. Celem jest pozwolić nogom wykonać pracę. Zacznij od trzech serii po osiem do dziesięciu powtórzeń trzy razy w tygodniu. Gdy budujesz siłę, w nadchodzących tygodniach możesz zwiększyć do dwunastu lub piętnastu powtórzeń. Niektórzy z moich klientów osiągnęli postęp w wykonywaniu tego ćwiczenia ze skrzyżowanymi rękami na piersi, co usuwa wszelką pokusę użycia rąk i naprawdę wyzwanie dla tych mięśni nóg. Typowe błędy, które widzę, to wstawanie zbyt szybko, co wykorzystuje rozpęd zamiast siły mięśni, pozwalanie kolanom zapadać się do wewnątrz podczas ruchu, co może nadwyrężyć staw, Zaokrąglanie pleców zamiast zginania w biodrach i zapominanie o oddychaniu, co faktycznie zmniejsza Twoją moc i stabilność. Pamiętaj, nie chodzi tu o prędkość. Chodzi o kontrolę, prawidłową formę i stopniowe budowanie siły, która będzie Ci służyć przez lata. Jeśli nadal jesteś ze mną, byłbym bardzo wdzięczny, gdybyś mógł dać temu filmowi kciuka w górę, zanim przejdziemy dalej. Mam dla Ciebie małe wyzwanie umysłowe, a na końcu zapytam, czego się nauczyłeś, żeby zobaczyć, ile zabawy miałeś, ćwicząc swój umysł. Wspaniale! Dziękuję Ci bardzo, że zostałeś ze mną. A jeśli chcesz, rozważ subskrypcję, abyśmy mogli dalej uczyć się, ruszać i pozostać zdrowi razem. Ćwiczenie drugie. Pompki przy ścianie. Drugie ćwiczenie to pompka przy ścianie i ten ruch jest absolutnie niezbędny dla siły górnej części ciała i ochrony ramion. Badania opublikowane w Journal of Physical Therapy Science wykazały, że ćwiczenia wzmacniające górną część ciała, szczególnie warianty pompek, znacząco poprawiają postawę, zmniejszają ból ramion i zwiększają sprawność funkcjonalną u starszych dorosłych.
Schodząc w dół, krótka pauza, dwie sekundy wracając w górę. To kontrolowane tempo jest tym, co buduje prawdziwą, funkcjonalną siłę. Wzorzec oddychania jest równie ważny jak sam ruch. Wydychanie podczas odpychania aktywuje mięśnie brzucha i stabilizuje kręgosłup. To nie jest tylko ćwiczenie górnej części ciała. To ruch stabilizujący całe ciało, który trenuje twój rdzeń, poprawia równowagę i chroni plecy. Typowe błędy, na które należy uważać. Poruszanie się zbyt szybko, co zmniejsza efektywność i zwiększa ryzyko kontuzji. Pozwalanie biodrom opadać w kierunku ściany, co wywiera niepotrzebny stres na dolną część pleców. Wstrzymywanie oddechu, co może podnieść ciśnienie krwi i zmniejszyć moc. Oraz umieszczanie rąk zbyt wysoko lub zbyt nisko na ścianie, co może nadwerężyć ramiona. Jedną z moich ulubionych rzeczy związanych z pompkami przy ścianie jest to, że możesz je robić wszędzie. Czekasz na kawę? Zrób serię. Oglądasz telewizję podczas przerwy reklamowej? Kolejna seria. Wygoda usuwa wszystkie wymówki i sprawia, że konsekwencja jest o wiele łatwiejsza. Jeśli nadal tu jesteś i moja treść jest łatwa do zrozumienia, proszę wpisz tak w komentarzach. Jeśli jest myląca lub trudna do śledzenia, wpisz numer dwa. To naprawdę pomaga nam tworzyć lepsze treści dla Ciebie w przyszłości i naprawdę doceniamy Twoją opinię.
Ćwiczenie trzecie. Marsz w miejscu z wymachami ramion. Trzecie i ostatnie ćwiczenie to marsz w miejscu z wymachami ramion i ten ruch może być najbardziej niedocenianym ćwiczeniem dla ogólnego zdrowia i długowieczności. To dynamiczne ćwiczenie łączy kondycję sercowo-naczyniową, trening równowagi, koordynację i aktywację mięśni całego ciała w jednym prostym ruchu. To jak cztery ćwiczenia w jednym. Oto dlaczego to jest tak ważne. Wraz z wiekiem nasza sprawność sercowo-naczyniowa naturalnie spada. Nasze serce staje się mniej wydajne. Nasze naczynia krwionośne tracą elastyczność. Nasza wytrzymałość maleje. Schodząc w dół, krótka pauza, dwie sekundy wracając w górę. To kontrolowane tempo jest tym, co buduje prawdziwą, funkcjonalną siłę. Wzorzec oddychania jest równie ważny jak sam ruch. Wydychanie podczas odpychania aktywuje mięśnie brzucha i stabilizuje kręgosłup. To nie jest tylko ćwiczenie górnej części ciała. To ruch stabilizujący całe ciało, który trenuje twój rdzeń, poprawia równowagę i chroni plecy. Typowe błędy, na które należy uważać. Poruszanie się zbyt szybko, co zmniejsza efektywność i zwiększa ryzyko kontuzji. Pozwalanie biodrom opadać w kierunku ściany, co wywiera niepotrzebny stres na dolną część pleców. Wstrzymywanie oddechu, co może podnieść ciśnienie krwi i zmniejszyć moc. Oraz umieszczanie rąk zbyt wysoko lub zbyt nisko na ścianie, co może nadwerężyć ramiona. Jedną z moich ulubionych rzeczy związanych z pompkami przy ścianie jest to, że możesz je robić wszędzie. Czekasz na kawę? Zrób serię. Oglądasz telewizję podczas przerwy reklamowej? Kolejna seria. Wygoda usuwa wszystkie wymówki i sprawia, że konsekwencja jest o wiele łatwiejsza. Jeśli nadal tu jesteś i moja treść jest łatwa do zrozumienia, proszę wpisz tak w komentarzach. Jeśli jest myląca lub trudna do śledzenia, wpisz numer dwa. To naprawdę pomaga nam tworzyć lepsze treści dla Ciebie w przyszłości i naprawdę doceniamy Twoją opinię. Ćwiczenie trzecie. Marsz w miejscu z wymachami ramion. Trzecie i ostatnie ćwiczenie to marsz w miejscu z wymachami ramion i ten ruch może być najbardziej niedocenianym ćwiczeniem dla ogólnego zdrowia i długowieczności. To dynamiczne ćwiczenie łączy kondycję sercowo-naczyniową, trening równowagi, koordynację i aktywację mięśni całego ciała w jednym prostym ruchu. To jak cztery ćwiczenia w jednym.
Oto dlaczego to jest tak ważne. Wraz z wiekiem nasza sprawność sercowo-naczyniowa naturalnie spada. Nasze serce staje się mniej wydajne. Nasze naczynia krwionośne tracą elastyczność. Nasza wytrzymałość maleje.
Ale badania American Heart Association pokazują, że nawet umiarkowana aktywność sercowo-naczyniowa wykonywana regularnie może zmniejszyć ryzyko chorób serca, poprawić krążenie, zwiększyć poziom energii, a nawet poprawić funkcje poznawcze. Jednocześnie to ćwiczenie rzuca wyzwanie Twojej równowadze w bezpieczny, kontrolowany sposób. Podnosisz jedną nogę naraz, przesuwasz ciężar i koordynujesz ramiona i nogi razem. To trenuje dokładnie te umiejętności równowagi i koordynacji, których potrzebujesz do chodzenia, wspinania się po schodach i zapobiegania upadkom. Badanie w Journal of Aging and Physical Activity potwierdziło, że ćwiczenia łączące wzorce ruchowe, takie jak maszerowanie, znacząco poprawiają równowagę i zmniejszają ryzyko upadków u starszych dorosłych. Oto jak prawidłowo wykonywać marsz w miejscu z wymachami ramion. Stań prosto ze stopami na szerokość bioder. Jeśli potrzebujesz dodatkowej stabilności, ustaw się w pobliżu ściany lub stabilnego krzesła, którego możesz lekko dotknąć, jeśli to konieczne. Zacznij od delikatnego zaangażowania mięśni brzucha i cofnięcia ramion, aby twoja postawa była wyprostowana i silna. Teraz podnieś prawe kolano w górę w kierunku klatki piersiowej. Nie musisz podnosić go całkowicie. Podnieś je na wysokość, która jest wygodna i kontrolowana. Gdzieś między biodrem a talią jest idealne. Gdy prawe kolano się podnosi, machaj lewą ręką do przodu, a prawą do tyłu. Tak jak chodzisz z przesadzonym ruchem. Ten przeciwny wzorzec ramienia i nogi jest naturalny i pomaga w równowadze. Opuść prawą stopę z powrotem z kontrolą. Nie po prostu ją upuszczaj. Następnie natychmiast podnieś lewe kolano i machaj prawą ręką do przodu. Kontynuuj naprzemiennie w płynnym, rytmicznym wzorze podczas marszu. Skup się na podnoszeniu przez kolana, nie tylko przestawianiu stóp. Naprawdę zaangażuj te mięśnie zginaczy bioder i utrzymuj swoje ruchy świadome i kontrolowane, niespieszone. Wymachy ramion są równie ważne jak ruch nóg.
Machanie ramionami aktywuje mięśnie ramion, poprawia postawę i zwiększa zapotrzebowanie sercowo-naczyniowe ćwiczenia. Pomaga również w równowadze, tworząc naturalną przeciwwagę dla ruchów nóg.
Oddychaj naturalnie przez cały ruch. Nie wstrzymuj oddechu. Niektórzy ludzie lubią wdychać przez dwa kroki i wydychać przez dwa kroki, tworząc rytmiczny wzorzec oddychania, który faktycznie sprawia, że ćwiczenie jest łatwiejsze i bardziej zrównoważone. Zacznij od jednej do dwóch minut ciągłego marszu. Odpoczywaj przez trzydzieści sekund, potem powtórz łącznie trzy rundy. Gdy twoja wytrzymałość poprawia się w nadchodzących tygodniach, możesz zwiększyć do trzech, a nawet pięciu minut na rundę. Celem nie jest maszerowanie tak szybko, jak to możliwe. Chodzi o utrzymanie dobrej formy, kontrolowanego ruchu i stałego oddychania przez cały czas. Jeśli uznasz to za trudne na początku, oto kilka modyfikacji. Maszeruj w miejscu bez wymachów ramion, aby uprościć koordynację. Możesz również podnosić kolana tylko kilka centymetrów od ziemi, zamiast podnosić je wysoko, lub trzymać się krzesła jedną ręką dla dodatkowej stabilności podczas marszu. Gdy stajesz się silniejszy i bardziej pewny siebie, stopniowo zmniejszaj wsparcie i dodawaj z powrotem wymachy ramion. Dla tych, którzy szukają większego wyzwania, spróbuj maszerować z wyższym podnoszeniem kolan, nieco przyspieszyć tempo, zachowując kontrolę, lub dodać lekkie ciężarki do rąk. Nawet ciężarki o wadze pół kilograma mogą znacznie zwiększyć wyzwanie dla górnej części ciała. Typowe błędy obejmują maszerowanie zbyt szybko i utratę kontroli, garbienie się do przodu zamiast utrzymywania wyprostowanej postawy, wstrzymywanie oddechu lub płytkie oddychanie oraz twarde lądowanie na stopach zamiast schodzenia z kontrolą. To ćwiczenie jest idealne do rozgrzewki przed innymi ćwiczeniami lub jako samodzielny ruch, aby podnieść tętno i rozprowadzić krew. Polecam robić to każdego dnia, jeśli to możliwe. Zaledwie trzy do pięciu minut marszu może obudzić całe twoje ciało, poprawić nastrój i ustawić pozytywny ton na twój dzień. Oto małe wyzwanie umysłowe dla ciebie. Rozpoczynając pompki przy ścianie, do ilu powtórzeń powinieneś dążyć na początek? Jeśli znasz odpowiedź, śmiało wpisz ją w komentarzach, a jeśli nie pamiętasz, to jest całkowicie w porządku. Po prostu wpisz dziewięć w komentarzach. Nie ma w tym żadnego wstydu. To tylko zabawny sposób, aby zobaczyć, jak uważnie śledzisz i jak poważnie ćwiczysz zarówno swoje ciało, jak i umysł. Oto masz trzy proste ćwiczenia, które celują we wszystko, czego potrzebujesz do ruchu bez bólu i do żywotniej niezależności.
Wstawanie z siedzenia dla siły dolnej części ciała i mobilności funkcjonalnej. Pompki przy ścianie dla mocy górnej części ciała i postawy oraz marsz w miejscu z wymachami ramion dla zdrowia sercowo-naczyniowego, równowagi i koordynacji. Kluczem do sukcesu nie jest perfekcja, to konsekwencja. Zacznij od miejsca, w którym jesteś. Użyj modyfikacji, które działają dla Twojego ciała i zobowiąż się do pojawiania się trzy do czterech razy w tygodniu. Za zaledwie kilka tygodni zauważysz, że wstawanie jest łatwiejsze, sięganie w górę już nie boli i poruszasz się z pewnością siebie, której nie czułeś od lat. Każdy mały ruch jest krokiem w kierunku większej niezależności i lepszej jakości życia. Nigdy nie jest za późno, aby zacząć dbać o swoje zdrowie, o ile zaczniesz dzisiaj. Jeśli uznałeś tę treść za pomocną, proszę, zostaw komentarz poniżej z numerem dziewięć, jeśli jesteś gotów zacząć ćwiczyć, i zero, jeśli planujesz udostępnić ten film przyjacielowi lub członkowi rodziny. Chciałbym usłyszeć Twoje przemyślenia i doświadczenia. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, naciśnij przycisk subskrypcji, aby nigdy nie przegapić kolejnego filmu zaprojektowanego, aby pomóc Ci pozostać silnym, mobilnym i niezależnym. Życzę Ci siły, energii i zdrowia każdego dnia. Do zobaczenia w następnym filmie.